Cześć wszystkim, Wojtek Bielecki, blog Bielecki jest. Zapraszam Was do szybkiego podsumowania mojego Fit Challenge'u w miesiącu marcu. E, osoby, które obserwują mnie, czy to na blogu, czy na vlogu, wiedzą, że wyzwanie polegało na przebiegnięciu minimum stu kilometrów w ciągu miesiąca marca. E, ten, to założenie właściwie udało się zrealizować z solidną nawiązką, bo przebiegłem tych kilometrów ponad dwieście dwadzieścia. E, jeżeli chodzi o poszczególne tygodnie, było to w pierwszym trzydzieści dwa, w drugim trochę ponad pięćdziesiąt kilometrów, w trzecim niespełna sześćdziesiąt, a w ostatnim tygodniu marca było to już ponad osiemdziesiąt wybieganych kilometrów. Jeżeli chodzi o małe sukcesy w tym czasie, to na pewno będzie to bieg Pamięci Żołnierzy Wyklętych. pierwszego marca, ósmego marca miałem zrealizować bieg kobiet w Warszawie organizowany przez Ministerstwo Obrony Narodowej, ale niestety z racji szerzące-, szerzącego się koronawirusa zostało odwołane i tutaj już będąc w Warszawie w sobotę poprzedzającą teoretycznie dzień startu, wyszedłem pobiegać po Wa-, po Warszawie, zrobiłem dychę z moimi prywatnymi rekordami na tym dystansie. Udało się go pobić o ponad pięć minut. Jeżeli chodzi o kolejne tygodnie, w trzecim tygodniu był wybiegany tak naprawdę mój pierwszy półmaraton, co prawda składany z dwóch odcinków, bo część biegana z psem, potem jeszcze następna rzecz, kolejne siedem właściwie kilometrów dobiegane samodzielnie i to był mój pierwszy półmaraton, taki poskładany z mniejszych kawałków. Jeżeli chodzi o ostatni tydzień biegania, to w ostatnią niedzielę właśnie marca z bratem ciotecznym, jeszcze póki nie było tych naprawdę ciężkich ograniczeń co do wyjść z domów, tylko w, jak to się mówi, w rzeczach potrzebnych z naszego punktu widzenia, czy istotnych z naszego punktu widzenia, wybiegaliśmy po lesie w naszych okolicach półmaraton. Półmaraton był wykonany poniżej dwóch godzin, tak więc naprawdę bardzo fajny czas był wykręcony. Jeżeli chodzi o kolejną taką też pozytywną rzecz, rekordy właśnie na dziesięć kilometrów, to, to już Wam wspomniałem, jest oficjalnie poniżej czterdziestu dziewięciu minut, a realnie gdyby odliczyć jeszcze czas stania na światłach, to było nawet około czterdziestu siedmiu minut. Jeżeli chodzi o rekord na piątkę, też mocno poprawiony, dwadzieścia dwie minuty czterdzieści sekund, z tego co pamiętam na obecną chwilę. Tak więc też jak na mnie bardzo fajny wynik biegowy. Z pozostałych takich e, sukcesów, mm, obok mnie leży medal i koszulka, bo też e, to, że założyłem sobie przebiegnięcie stu kilometrów to jedno, ale znalazłem właśnie z bratem ciotecznym i jeszcze kilkoma kolegami z mojej O S P mm, wirtualny bieg, mm, gdzie sumarycznie też trzeba było przebiec sto kilometrów i to jest właśnie taki pamiątkowy medal, który już mam, stukilometrowy biegacz zawodowy. Medal bardzo fajny, e, świetnie wyglądający, do tego do zestawu koszulka, którą Wam bardzo szybko, że tak powiem, pokażę.
Tutaj mamy stronę przednią, też fajna grafika, z tyłu również grafika. Bardzo fajnie się to prezentuje i będzie naprawdę super pamiątką po całym wyzwaniu. Jeżeli chodzi o kolejne rzeczy, które zostały zrealizowane, ruszyłem z projektem wirtualnej lekcji wychowania fizycznego. To niestety wynikło samo z siebie, bo e, też nie jesteśmy fizycznie w szkołach, a uczniów trzeba w jakiś sposób mobilizować do e, pracy, e, tej zwłaszcza w domu, gdzie można ją zrobić w małym pomieszczeniu, w małym pokoju, też bez zbytniego, może też nawet przeszkadzania innym domownikom. Projekt fajnie się rozwija, film ma już naprawdę dobrze ponad sto tysięcy wyświetleń, tak więc projekt, myślę, udany i będzie kontynuowany już bardzo systematycznie. Z kolejnych rzeczy takich, z którymi, którymi chciałbym się z Wami podzielić, to informacja o diecie. Dieta pozostała, tak jak wcześniej wspominałem w filmach, taka sama, nie zmieniam tutaj praktycznie nic. Dwa posiłki dziennie były, dosyć późne śniadanie i obiad, kolacja koło godziny osiemnastej, dziewiętnastej. Jeżeli chodzi o aktywność ruchową taką dodatkową, to jeszcze jak mogłem jeździć do pracy, zanim powiedzmy koronawirus sparaliżował wszystko, jeżeli chodzi o pracę w szkołach, dużo chodzenia, dużo gier zespołowych, prócz oczywiście biegania. Dodatkowo z takich rzeczy informacyjnych, jeżeli chodzi o suplementy, tylko kreatyna plus żelazo na podniesienie hemoglobiny. Jeżeli chodzi o rzecz, która będzie istotna z punktu widzenia czysto odchudzania, waga drgnęła w dół o kolejne cztery i pół kilograma. Tutaj dwa, można powiedzieć, bardzo fajne sukcesy, bo z jednej strony złamałem barierę dziewięćdziesięciu kilogramów, właściwie poniżej dziewięćdziesięciu kilogramów, gdzie założenie moje pierwotne to było osiągnąć niskie dziewięćdziesiąt do wakacji, jeżeli chodzi o masę. Drugi, druga bardzo fajna rzecz, waga realnie już utrzymuje się poniżej osiemdziesięciu ośmiu kilogramów i też z tej okazji został opublikowany filmik o tym, jak udało mi się zrzucić ponad dwadzieścia kilogramów mniej niż, niż trzy i pół miesiąca, bo takie są fakty. To zostało też udokumentowane w filmikach, zresztą możecie zobaczyć w filmikach, które były publikowane powiedzmy w okolicach listopada ubiegłego roku, jak wyglądałem wtedy, jak wyglądam teraz. Różnica w wyglądzie jest po prostu gigantyczna.
Jeżeli chodzi o mm, rzeczy takie kolejne. Kolejny miesiąc miał być biegowy, nie biegowy, tylko przepraszam, rowerowy. Niestety odpuściłem sobie to i realizuję w domu troszeczkę inne wyzwanie, połączenie cardio i elementów siłowych, plus oczywiście kręcenie filmików. E, Tutaj już nie będę rozpisywał, więcej poczytacie o tym oczywiście na blogu. Ja Was zachęcam do subskrypcji, do dawania łapek, dzielenia się tym, co zobaczyliście, informacjami ze swoimi znajomymi. Widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć.